Witam serdecznie. Dzisiaj premierka na moim kanale. Złoty Los. Drapeczka niby nowa, niby nie. Niby już była, niby to jest taki powrót drapeczki. Dobra, to co? Tam nie będziemy przedłużać. Albo jeszcze wyjaśnię, no szukamy liczb, tak? 20 szans na wygraną. I oprócz liczb szukamy, to jest ten, no, sztabka złota. Ona nam nie mnoży. Nie, nie mnoży nam. I do wygrania od 10 zł do pół miliona. Zobaczmy, co tutaj w nich jest. A zdrapeczki mam, no, losowo, nie brałem, to nie brałem na przymus jakichś tam cyfr. Losowe numery drapek. O, będzie widać? Chyba będzie widać samą zdrapkę. Okej. To jest zdrapka z numerkiem 25. I szukamy liczb. To tak, 18, 3, 12, 2 i ostatnia to 29. Mam nadzieję, że jedna będzie z tych liczb, cyfr, liczb. To szukamy. Może jeszcze, o, poprawię obraz, bo chyba się psuło trochę. Dobra, gdzie to? Tutaj chyba ci będą już, co? Nie, gdzie one będą? Tutaj będą już. Dobra. 27. No nie mamy takiej. 26. O, blisko, blisko, nie? 35. 36. 34. 12 jest. No mamy dwunastkę. Jest wygrana. Pięknie, cudownie. No, można drapać teraz sobie. O, 24 nie ma. Jedynka. O, blisko. Czwórka. Blisko. 40. Nie ma. No, jestem w szoku. Pierwsza zdrapka już trafione coś. Jedenastka, no blisko. 39 nie ma. 5 nie ma. 16 nie ma. 8. 8 nie ma 8. Nie mamy ósemki. No już tak sądziłem, że jest, a tam 18 mamy. No dobra. To co, jeszcze jeden rząd będzie, jedna linia jeszcze. 32, no nie ma. Siódemki nie ma. 25 nie. 13 też nie. I ostatnia to 31. Czyli mamy trafioną tylko dwunastkę, tak? Osiemnastki no nie ma.
Nie ma trójki. Nie ma. Jest trójka? Nie ma trójki. Czwórka, czwórka jest. Za stówkę. Nie ma trójki. Dwunastka jest. Ok, to zdycha będzie, co? Może 20. Dwójka, dwójka. Nie ma dwójki. Nie, dwójeczki nie ma. 29. Też nie ma. Nie, nie ma 29. Dobra, ile mamy? 20 zł, proszę państwa. Szał. 20 zł mi dali. A kontrolne gdzie są? O, o. O, o, to będzie? O, o. O, o, będzie 20 zł? Co? Może być, nie będzie. Jeżeli o, to 20 zł, no 20 zł widzę, nie widzę tutaj więcej. Nie, dwójki nie ma. 12 jest, ale fajnie. Dobrze. 25 okazała się szczęśliwa. Kolejna z numerkiem 17. No to będzie dobrze, będzie dobrze. Szukamy liczb, cyfr, liczb. 36, 16, 24, 32 i 31. Ok. To co mamy tutaj? 39. Nie, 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 nie ma takiej. Szóstka. No nie ma. 28 nie ma. 26. No prawie blisko. 14. No nie, takich nie szukamy liczb. Tutaj mamy 18. Nie ma. 29 nie ma. 22. I będzie tak, że... No nie może, nie musi być tak, ale może być tak, że na 5 zdrapek jedna trafiona, 20 zł. Tak, 22, ale premierka jest udana, nie? No to jest wygrana, tak? Jest. 34. Nie, nie ma. 21. No niestety, niestety nie. Następna to 9, nie ma. 5, nie ma. 38, nie ma. A czwórka, nie ma czwórki. I 27 też nie ma. To za ostatni rządek. 25. Obok. Obok. 13. Lustro, nie? 35. No też blisko, blisko. 17. Blisko. I ostatnia to 37. Czyli zapeczka pusta. Mamy kontrolę tutaj? Czy tutaj? Tutaj mamy. Tym razem na dole. MOC. Czyli moc. Moc. Moc przegranych raczej. Kolejna zdrapeczka z numerkiem 23.
Ok. Jest widać, widać. To będziemy szukać liczb wygrywających takich 40, 19, 16, 3 i 7. No, niskie liczby tutaj, niskie. Jedna wysoka. I co, tutaj będziemy szukać już? Tutaj szukamy. Czwórka, no blisko. 11 nie ma. 29, 2, 27, 36, 33, 5, 6, 28, 8, 15, no obok, 23, 17, o, ja myślałem, że 7, a dobra, trudno, 38 i w ostatnim rzędzie, w ostatniej linii mamy tak, 31, 18, 21, 1, chociaż jedną liczbę dajcie, no. No nie ma. 37, o nie, o nie. Mamy T, TMS, nie, TMC. Kontrolne TMC, różne, zdrapka przegrana. To znaczy jest 5 zdrapek, 2 przegrane na 3 zdrapki. 2 przegrane, jedna wygrana. To jeszcze zostały 2. Ta jest numerkiem 1. Jedyneczka będzie z wygraną. Dobra. Szukamy, będziemy szukać dwunastki. 29, 14, 6 i 15. O. A mamy tak. Czwórkę, jedenastkę, 22, jedyneczkę i 37. No dobra, dalej szukamy. 21. No. Tak, lustro. 28, blisko. Ile było? 200. 18 nie ma. 39 nie ma. Piątka nie ma. Cholera. Obok. Trzecia linia. 16 nie ma. 8. 35. 36. 7. Obok. Ostatnia linia to 9, 17, 23, 13 i ostatnia to 27. Czyli drapeczka pusta. OCS. No niestety. Trzecia pusta. Ostatnia zdrapeczka z numerkiem 18. Spójrzmy na to. Na początku chciałem kupić 3, 2, ale co to tam byłoby za drapanie, nie? 5 minut. To tak, szukamy dwójki. No mówię, 5 drapek, mówię, może być na premierkę. 40, 4, 21, 6, 26, tak? Sorki. 38 i 22. No mam nadzieję, że wszystkie będą. Ostatnia drapeczka. Pierwsza dała coś, ostatnia może też coś da. A mamy tak. Dwunastkę. 2, 39, no obok. 29. 13. 32. No przydałaby się ta sztabka złota, nie? Raz chociaż. Na premierce. 17. 36. 24. 37, no obok, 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 krąży, krąży. 8. 23, obok. 4, lustro, nie? 11. 15. 34. I ostatnia linia to 33. 6. 25. No, blisko, blisko. 25, 24. Oj, oj, oj. Dobra, 2 jeszcze. Trójka obok i ostatnia to 28. Czyli drapeczka pusta. No dobra. Tak bywa, nie? Podsumowanie. Ale się sypie z tych drapek. Na złoto. 3 zdrapki, no trochę pomniejsze. O. 3 zdrapki puste. Znaczy 4, co ja gadam? 4 zdrapki puste, tą trzymałem w ręku jeszcze w dłoni. To tak, 4 zdrapeczki puste na 5 i na 5 jedna z wygraną. Jedna z wygraną, numer 12 trafione. No nie ma tutaj więcej trafionych, nie widzę, żeby coś było jeszcze. 18 nie ma. 25, 2 nie ma. Jedynka była, no. 29 nie ma.
Dobre i to, nie? Jest 20 zł, można sobie jeszcze coś tam kupić. No nie wiem, może co kupię. Zobaczymy jeszcze, pomyślę nad tym, co tam jeszcze mogę kupić. No, złotego losa to chyba nie kupię już. Coś mi się wydaje. No na 5 zdrapek, jedna trafiona. Dobra, moi drodzy. W tym filmiku będą wszystkie zdrapeczki. To, co chciałem, to prawie wygrałem. Także, moi drodzy, życzę wam dobrego wieczoru, dobrego dnia. Zależy o której, kiedy to oglądacie. Ja nagrywam to wieczorem. Także co? Jutro piątek, nie? Życzę wam miłego piątku. Do zobaczenia. Cześć.